Wspomniałem, każdy rodzi się wolnym, a później w zależności od tego, od swoich wyborów, w jakim kraju, w jakim otoczeniu dokonuje swoich wyborów i czy chciałby być tak czy inaczej spędzać życie, tak?
Mhm. Mhm.
Pewnie część z domu, gdzie się mówiło o, o pewnych rzeczach. W domu też usłyszałem o rzeczach zakazanych, o Katyniu i tak dalej, bo nie w szkole.
Mhm. Mhm.
Ale no, któż, ktoś nie lubi być wolny. Chciałbym być w stu procentach wolny, to też jest niemożliwe z różnych względów, ale wówczas marzyło mi się na przykład podróżowanie po wielu krajach, tak?
Mhm.
Chciałoby się zobaczyć, jak inni żyją. To do nas dochodziło, mówię w, w różny sposób, z czasopis, e, nawet takich, ale nie gazet codziennych, tylko czasopis opisujący różne kraje.
Mhm.
Można tam było pewnie wyci- wyciągnąć różne rzeczy i chciałoby się z tego skorzystać również, tak? Coraz więcej osób miało możliwość wyjechania gdzieś, za granicę chociażby, nie tylko koniecznie na, na zachód. To też opisywało, jak się tam żyje, tak? A że w Bułgarii trochę lepiej, a N R D trochę lepiej niż na przykład u nas, tak? Bo tam można kupić buty, a u nas buty na kartki. No nie chciałem, żeby ktoś decydował, jakie ja buty chcę nosić.
Mhm.
Ja chciałem chodzić w swoich butach, tak?
Mhm.
I te takie pragnienia, to wydaje mi się, że są rzeczą tak naturalną, jak oddychanie. Wracając do takich pierwszych działań opozycjonisty, działacza, to tworzyłem po prostu takie w linorycie pieczątki z linorytu. Metodą linorytową wydłubywało się tam jakiś wzorek, czy to napis, czy coś tam, czy obrazek. I to było odciskane na papierze. Stworzyłem też taką pieczątkę z napisem Solidarność, wielkość dwa tam na cztery centymetry, bo dopasowałem ją do, znowuż do naklejek, które miałem do dyspozycji z zakładów drobiarskich na szpulach i na nich tą pieczątkę Solidarność można było przybić. Fajnie odwzorowywało, odwzorowywało znaczek Solidarność. Można było przykleić i w każdej chwili ściągnąć. Nie żal było, bo to tylko naklejka.
Mhm.
Ale i większe rzeczy były, tam robiłem obrazki, jak w osiemdziesiątym trzecim roku Lech Wałęsa otrzymał Nagrodę Nobla. To też taki obrazek, oczywiście to nie był mój pomysł ani mój wzór, ale ściągnięty gdzieś tam z innych produkcji podziemnych. Obrazek karykatury z generała Jaruzelskiego i Adolfa Hitlera, którzy wytykają sobie, że tylko oni dwaj protestowali, jak ktoś otrzymał Nagrodę Nobla, tak? Bo Jaruzelski złożył protest przeciwko tej nagrodzie.
Mhm.
To był taki większy format, może połowa A cztery. Obrazek dwukolorowy. Tam, gdzie Hitler, była strona czarna, tam, gdzie Jaruzelski czerwona. Te kolory się przenikały, bo wystarczyło dwa tusze dać. Czerwony, czarny. Lekko się przenikały i taki fajny obrazek. Żałuję, bo gdzieś ten linoryt, linoryt mi zginął, a był tak fajny. Byłem z niego zadowolony, bo bardzo fajnie wyszedł. Ale ja już byłem posiadaczem dosyć takiego znacznego zbioru książek i różnych wydawnictw niezależnych. Przede wszystkim to nie, że książek kupionych w bibliotece, w księgarni, tylko wydawnictw niezależnych. Żal mi było, że te książki mam, jest ich tam z kilkadziesiąt i sobie tak są, tak? Pomyślałem o takim <laughs> trochę abstrakcyjnym pomyśle na, na ówczesne czasy, w czasie stanu wojennego lub zaraz po, żeby może te książki wypożyczać, tak? Tylko no, wypożyczanie w takich sytuacjach nie, wydawnictw niezależnych nie, i nielegalnych nazywane przez P R L, no to było trochę nie, takie ryzykowne, tak? Ale pomyślałem, że tworząc taką małą sieć, gdzie zaufanych jest tam trzy do pięciu osób, tamte kolejne, to później momentalnie może się to rozszerzy i przynajmniej będzie czytać dwadzieścia osób,
Mhm.
nawet niech pięć innych niż tylko ja. Tak? Więc za wypożyczenie chcieliśmy pobierać bardzo drobne opłaty, takie symboliczne. Porównując na dzisiejsze ceny, to może było osiemdziesiąt groszy, może złotówka.
Mhm.
Symbolicznie. Ktoś, kto chciał, to mógł wypożyczyć. Na początku nawet stworzyliśmy takie skoroszyty, żeby wiedzieć, jakie mamy książki. No bo jak można komuś zaoferować, nie mając nic, nie mając księg- <laughs> biblioteki, żeby poszedł i wypożyczył i sobie przejrzał tę książkę.
Mhm.
No nawet gdzieś ten skoroszyt długie lata jeszcze miałem spisane egzemplarze i krótki tam opis, jedno, dwuzdaniowy, co to jest za książka, co to za publikacja, kto wydał, przez jakie wydawnictwo, czy Nowa, czy tam inne. Zrobiłem też taką właśnie ma- maszynkę, która drukowała na kasach, na taśmach e, z kas e, sklepowych. Bardzo szybko odbijała pieczątki. Tam również taki Nobel z wizerunkiem, Nobel osiemdziesiąt trzy z wizerunkiem Lecha Wałęsy umieściłem.
Mhm.
Te, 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 druk, te, te drukowania to w zasadzie były takim w moim zamyśle konfetim, rozrzucaniem na, na różnych imprezach takich, jakichś tam manifestacjach i tego typu rodzajach. Dosyć sporo takich, bo to było robione na, na, na wałku naklejanych, linioryt i w ten sposób to drukowało.
Mhm.
Dosyć sporo różnych wydrukowałem. Część była moich pomysłów, część nie, ściągniętych od innych. Część na zamówienie konkretne, jak na przykład na imprezę jedenastego listopada odzyskania niepodległości w Krakowie. Tam właśnie Ula jechała z, ze znajomymi. No i wtedy taką plakietkę, wiem, że też wyprodukowałem dla niej. Była też plakietka, z której byłem, może nie z samej plakietki, ale z efektu jej zadowolony i, i dumny.
Mhm.
Może nie najmądrzejsza, ale to też świadczy o, o państwie, w którym żyliśmy. Były organizowane przez władze wybory do samorządów. Tam znowuż na takiej plakietce umieściłem napis: ten, ten tylko idzie na wybory, kto ma mózg chory. E, nie jest to jakieś górnolotne, wiem.
Mhm.
E, ale to miało takie... Sama uloteczka jest prosta, pieczątka i to, to hasełko też miało być proste i, i nic więcej.
Mhm. O, chwytliwy.
Ale później się okazało, że był ta plakieteczka, uloteczka mała, była wykorzystana przez y, propagandę i były plakaty y, za, za, pokazujące zdjęcie tej plakietki, tak, umieszczone na, ta plakietka i w jakiś sposób tam zachęcające, że to widać, proszę bardzo, jaki poziom, że taki słaby, więc zapraszamy do, jednak na wybory, tak. <laughs> No, no, tak.
Mhm.
Moja działalność opierała się w zasadzie na współpracy z Grzegorzem Czyżem, tak?
Mhm.
Kolegą, z którym żeśmy razem chodzili do szkoły. Zaczęliśmy, znaczy on był, organizował kolportaż tutaj Tygodnika Wojennego z edycją na Dolny Śląsk, to czasopismo warszawskie. Tu było drukowane, to było rozpowszechniane. W którymś momencie też zaproponował mi, żeby podjąć działalność kuriera, taką misję kurierską. Polegało to na tym, że z Warszawy nie przywoziło się żadnych gazetek, tylko przywoziło się diapozytywy. A diapozytyw to na folii taka, jak, jak film stary, tak? Jest zrobione zdjęcie i to zdjęcie później się powiela, nam, przykładając do matrycy, tam odpowiednie technologie, wypuku-, utwardza się materiałem utwardzanym, wypukuje się.
Mhm.
A, techniki stosowane wśród artystów do tej pory, tak? I te diapozytywy oraz inne materiały no, trzeba było przywozić. Z Warszawy Grzesiek no, już pewnie był zmęczony, bo to był dwutygodnik. No i trzeba było tam jechać po te materiały. I więc y, miałem taką możliwość, więc je, jeździłem, tak? Miałem możliwość, dlatego że mój czas pracy też w zakładach techniki biurowej był taki swobodny dosyć, bo przy-, pracowałem w terenie, mogłem w każdej chwili być gdzieś, więc mogłem to zrobić w tygodniu i mogłem pojechać do tej Warszawy. Tam się spotykałem w określonych miejscach umówionych z człowiekiem, który miał pseudonim Siwy. Nic szczególnego, po prostu miał siwe włosy, tak?
Mhm.
Spotykaliśmy się o określonej godzinie w miejscach jak najbardziej zatłoczonych, a więc gdzieś przy kinie, w Pałacu Kultury. Dzięki temu mogłem, zobaczyłem go po raz pierwszy od środka.
Mhm.
<laughs> W pewnym momencie też, już po zniesieniu stanu wojennego, były na siłę organizowane tutaj mm, związki zawodowe i no, miały słabą liczebność i frekwencję chyba.
Mhm.
W tym samym okresie dostałem wypowiedzenie z pracy.
Mhm.
Ja i jeszcze jeden kolega z oddziału.
Było to trochę zaskoczenie, bo powodów nie było żadnych yy, merytorycznych dotyczących pracy. Bo uważałem się za, za pracownika sumiennego i dosyć rzetelnego odnośnie wykonywania swoich czynności pracy. I tu nie było się za co, do czego przyczepić. No zresztą wypowiedzenie, mam gdzieś tam kopię, jest no, bez uzasadnienia.
Mhm.
Po prostu rozwiązuję z panem umowę o pracę i już. No nie bardzo chciałem się poddać temu. Napisałem takie odwołanie. Wówczas kierownik oddziału powiedział, żebym może napisał też, żeby stanowisko zajęły te związki zawodowe. Napisałem, żeby zajęły stanowisko. Nie dostałem na piśmie nic, tylko było zorganizowane spotkanie u nas na, na wydziale, w warsztacie był kierownik, były przedstawiciele chyba dwoje związków zawodowych i nas dwóch, którzy byli do zwolnienia. No i tam odbywała się rozmowa, że nie ma w zasadzie przyczyny konkretnej, yy, powodów, tak, złamania przepisów czy czegoś takiego, żeby mnie zwolnić. No to wtedy pani, pani z tych związków, one są obecnie też działają O P Z Z, tak, zaproponowała, że może bym się zapisał do związków. Wtedy będzie moje stanowisko na pewno poparte, że zostanę, nie, nie zostanę zwolniony.
Mhm.
No, stwierdziłem, że no niestety nie, nie widzę siebie w związkach w ogóle, w jakichś działalnościach. Związki powinny w zasadzie stanąć po stronie pracownika i reprezentować w zasadzie pracownika w ogóle, a nie tylko w momencie, kiedy jest zapisany do tego, do związku. No i dobrze, tak po spotkaniu dowiedziałem się, że ten drugi kolega zapisał się, zostało mu cofnięte, a mi dalej nie. Dalej miałem trwające wypowiedzenie. To postanowiłem napisać odwołanie do sądu pracy. Napisałem odwołanie do sądu pracy, że nie ma przyczyn ani podstaw, ani nic takiego. Wypowiedzenie nie jest oparte niczym, więc składam taki wniosek o rozpatrzenie sprawy. Minęło, tam było na e, możliwość wycofania tego wniosku, było chyba siedem dni. I pod koniec, czyli to był może szósty dzień, czy piąty, ale pewno pod koniec e, tego terminu zadzwonił do mnie ktoś tam z kadr i powiedział, czy wie, znaczy, że wiedzą, że jest złożony taki wniosek i czy bym był go w stanie wycofać.
Mhm.
No ja mówię, no wycofam, a na jakiej podstawie, jak to będzie wyglądać? Ja muszę się zorientować, więc dowiedziałem się do, w sądzie, że mogę zrobić takie wycofanie, ale oczywiście wszystko sprawa zostaje. To nie jest tak, że zostaje coś podarte. To zostaje w dokumentacji i w przypadku, kiedy mm, zakład by się nie wywiązał z tego, to mm, no, będzie to rozpatrywane i sprawa po prostu wróci i będzie rozpatrywana.
Mhm.
Tak też zrobiłem, złożyłem wniosek o wycofanie. No i tam za, za dwa dni dostałem informację na piśmie od dyrektora, że anuluje to wypowiedzenie i prosi o przestrzeganie przepisów B H P. Tak, nie, nie wiadomo skąd i dlaczego.
Mhm.
I, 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 i tyle. Także zostałem przywrócony z powrotem do pracy. To taki. Oczywiście część osób, oczywi- zawsze, i bardzo dobrze, że, że część, dobrze jak jest różnorodność, a nie jednomyślność, negowała okrągły stół, tak?
Mhm.
Ale na przykład ja uważałem, że no nie zrobi się rewolucji w obecnych czasach, bo to nie, nie miejsce i możliwości z karabinem w ręku, tak? To może się odbyć na zasadzie właśnie rozmów, tak? Małymi kroczkami.
Mhm.
Solidarność, jak się utworzyła, pokazała, wpuściła szerokimi drzwiami dużo powietrza, a według mnie okrągły stół nie dawał oczywiście tej samej wolności, ani, znaczy nie, nie było w perspektywach, nie wiadomo, czym to było, mogło się zakończyć, ale przynajmniej to było uchylenie drzwi i włożenie stopy, a Solidarność włożyła stopę w te drzwi.
Mhm. Mhm.
I to już nie dało się zamknąć tych drzwi, tak czy inaczej. E, dlatego uważam, że okrągły stół zrobił robotę, bo inaczej co by zrobiło? Nikt nie powiedziałby, dobra, ja wychodzę z tego pomieszczenia, tak, oddaję wszystkie swoje, kurde, profity, które otrzymywałem i teraz się zmieniamy, wy przychodzicie, dostajecie władzę. Tak się nie odbywa.
Mhm.
Ale w momencie rozmów widać, że ktoś ulega, tak, no bo przystępuje do tego stołu, jest to rodzaj już jakiś, niekoniecznie się poddaje, ale na pewno jest zraniony mocno, jemu się tam też gdzieś tam pali grunt pod nogami.
To włożenie takiej stopy powodowało, że te drzwi już nigdy nie zostaną zamknięte. Małymi kroczkami, rozmowami można było coś osiągnąć. Trochę żeśmy osiągnęli.
Mhm.
Oczywiście nie wszystko od razu. Później poszło to w różne strony, lepiej czy mniej. Mówię, Solidarność powstawała, to była moja taka duża fascynacja. Jak powstawała.
Mhm.
Ja się wtedy jeszcze uczyłem, tak.
Mhm.
Nawet nie myślałem, że jakimś działaczem kiedykolwiek zostanę, bo ja nie, nie, to nie jest mój charakter. Ani jakiegoś przywództwa.
Mhm.
Lubię swobodę, swobodne życie.